A, pokój. Piękna idea, gdzie wszystkie kraje siedzą sobie grzecznie, nikt nie walczy, nikt nie prowadzi żadnego konfliktu, nawet zakulisowego, i wszyscy razem się dogadują. I tyle z teorii, ponieważ praktyka wygląda zupełnie inaczej, a idealnym tego dowodem jest Polski Ruch Antywojenny. Jeśli pierwszy raz słyszycie to słowo, to nie ma żadnego problemu, już wyjaśniam. Otóż Polski Ruch Antywojenny jest to inicjatywa stworzona przez Leszka Sykulskiego oraz Sebastiana Pitonia. Ideą ruchu jest, uwaga, uwaga, o dziwo, nie wprowadzenie pokoju na świecie, nie wprowadzenie pokoju na Ukrainie, a wręcz przeciwnie, nie wciąganie w wojnę Polski oraz NATO. Część z was zapewne pomyśli, ale lepszy przecież to jest spoko, super fajna inicjatywa, no po co my mamy walczyć? Z taką tezą jak najbardziej się zgadzam, po co my mamy walczyć? O wiele lepiej jest powstrzymać agresora na przykład za pomocą gościa, który już został zaatakowany, dostarczając mu odpowiednie sprzęty, odpowiednią broń, aby był w stanie się obronić. Tylko tutaj pojawia się pierwszy zgrzyt, moi drodzy, ponieważ Polski Ruch Antywojenny nie popiera tego. Oni wychodzą z założenia, że jest to wspomaganie NATO, amerykanizacja Polski. Według ich urojeń to NATO dąży do konfliktu zbrojnego, Rosja jedynie się broni. I wiecie, w sumie miałoby to sens, gdyby nie jeden mały, drobny zgrzyt w narracji, który miał miejsce dokładnie rok temu. Ponieważ dokładnie rok temu przeżyliśmy inwazję wojsk rosyjskich na niepodległą Ukrainę. Spodziewać by się mogło, że Polski Ruch Antywojenny, jak sama nazwa wskazuje, powinien potępić zbrojny atak, czyli wojnę na Ukrainie. Tylko jest taki jeden mały, maluteńki problem. Ponieważ przedstawiciele tego rzekomego ruchu wychodzą z założenia, że to nie jest wojna, moi drodzy. To jest tylko i wyłącznie operacja specjalna. Jeśli jeszcze na tym etapie nie skapliście się, tak, mamy tutaj przypadek powtarzania jota w jotę rosyjskiej propagandy. A najlepszy tego przykład mamy na <laughs> szumnie nazwanej konferencji prasowej, czyli po prostu stanięciu sobie przed banerami przywódców rzekomego ruchu. Treść tych banerów sobie zaraz skomentujemy i nagraniu live'a facebookowego. Wypadałoby się oburzyć, że nazywają tutaj rzeczy na wyrost, no bo co to za konferencja, jak to po prostu nagranie na Facebooka, ale my się przyzwyczailiśmy, że foliarze zazwyczaj określają rzeczy wyniośle, żeby brzmieć poważniej. Okej, co my mamy na tych drążkach? Przede wszystkim Stop Amerykanizacji Polski. Potem angielska wersja Stop Americanization of Europe. A potem Polski Ruch Antywojenny, Polish Anti-War Movement.
I plakat Nie idźmy na tę wojnę, to nie nasza wojna. Na dzień dobry, co my tutaj mamy? Przede wszystkim antyamerykańskie nuty i sugestia, że cała Polska, ba, cała Europa jest zmanipulowana przez U S A, żeby przejść do wojny z Rosją. Ale w domyśle na szczęście są wielcy Polacy, patrioci, którzy przed tą wojną przestrzegają. To możemy wyczytać tylko i wyłącznie z tych banerów. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ za każdym razem praktycznie, gdy ktokolwiek zwraca uwagę na przekaz tego polskiego ruchu antywojennego, pokazuje, że na ich grupie są propagowane dosłowne szuryzmy, foliarstwa, odpały totalne, to ich poplecznicy, dziwnym trafem również wyborcy Konfederacji, dostają apopleksji i zaczynają wielce piać, że nie, to jest wyrwane z kontekstu, to nie jest główny przekaz tego ruchu. Well, surprise motherfucker, tutaj mamy dosłowny przekaz waszych guru. Jeśli chodzi o sam ten live, nie ma sensu omawiać go po kolei, przynajmniej według mojej opinii. Przelecimy sobie tak kawałkami. Co jest ważne, otwarcie tej całej konferencji prowadzi przedstawiciel Korony Polskiej, innymi słowy partii tak Grzesia Brauna. Spokojnie, pewne wątki zaraz zaczną nam się coraz bardziej zazębiać. Przedstawiciele Korony Polskiej jasno i wyraźnie zadeklarowali, że według nich wszystkie partie, w tym partia rządząca, partie opozycyjne, zachęcają do wojny. Tia, według mnie jest to dosyć odrealniony punkt widzenia, ale skupmy się na ich przekazie. Bo wiecie, to jest dalej wygłaszane w oparciu o te banery za nimi. Czyli oni twierdzą, że wszystkie partie polityczne zachęcają do wojny, czyli otwartego konfliktu zbrojnego całej Europy z Rosją. Uwaga, pada ważne zdanie z ich strony, że każdy czołg wysłany na Ukrainę jest przedłużaniem tej wojny i cierpieniem narodu ukraińskiego oraz rosyjskiego. Rozumiecie to? Czyli jeśli jesteś atakowany, nie powinieneś się bronić. Każdy twój cios w obronie jest cierpieniem. Przede wszystkim dla ciebie, ponieważ jeszcze bardziej cię pobiją, ale także dla atakującego. Bo wiecie, on może cierpieć od twojej obrony. Dla ludzi nie przeglądających tej szurskiej, ale także rosyjskiej propagandy, to jest zdanie nielogiczne, tylko i wyłącznie nielogiczne. Jednak ludzie, którzy ją przeglądają, powiedzą wam wprost. To jest jej czysta kalka. Kolejna rzecz, co mamy, to jest płacze. Ponieważ, uwaga, uwaga, oni płaczą, że Ukraińcy prześladują Rosjan. Że rzekomo jest zabronione czytanie rosyjskiej literatury, słuchanie rosyjskiej muzyki. Prześladowana jest sama ludność rosyjska. I wiecie, to jest kolejna zabawna rzecz, która, hmm, dziwnym trafem jest jeden do jeden z ruskiej propagandy.
Jako że mamy Pitonia, to Pitoń też musi popitolić. A zatem mamy wizję prześladowania ludności rosyjskiej, wizję tego, że jacyś wielcy tego świata, oczywiście jak zwykle źródło, <laughs> tutaj miałem powiedzieć Instytut Badań z dupy, ale stawiam bardziej, że Kreml. Oczekują, żeby Rosja się dogadała, żeby sankcje były zniesione i wręcz jest presja na U S of A, żeby natychmiast wszyscy się dogadali, żeby był spokój. A potem dochodzi do wniosku, że Rosja to w sumie nie ma aż takich wygórowanych wymagań, no bo przecież Krym zawsze był rosyjski, a neutralna Ukraina to jest właściwie niska cena. Natomiast NATO chciałoby tam zrobić swoje bazy, żeby móc zaskoczyć Rosję z tych baz, o których oni będą wiedzieli, że tam są, i ją podbić. Ponieważ, jak wszyscy wiemy, wychodek Saszki pośrodku Syberii jest to bardzo istotny punkt taktyczny dla każdego kraju europejskiego. Podsumowując, ci goście reprezentują mentalność wschodnią. Ci goście nie mają zielonego pojęcia, jak działa dzisiaj kontrola nad danym terytorium. Ich dwójmyślenie doprowadza do takiej patologii, że bezwiednie powtarzają propagandę rosyjską, że danie ludziom, którzy się bronią broni, jest podżeganiem do wojny. Ale to nie wszystko, jak mówią w telezakupach, ponieważ tak się składa, że Leszek Sykulski oraz Sebastian Pitoń dziwnym trafem jakoś tak bardzo boostują pewnego gościa, który się nazywa Michał Krupa. Michałek, można powiedzieć, że to jest taki gościu sprawiający wrażenie poważnego człowieka, który ubiera sobie garnitur i chodzi do tak zwanych right wing media. Co to takiego? Między innymi kanały na YouTubie oraz także na różnych innych portalach, gdzie jojczy się, jak to zły Zachód, zło lwacka Europa atakuje biedną Rosję. A sam gość, można powiedzieć, że stworzył takie, powiedzmy, że credibility ze strony polskiej. Tworzy przekaz, że ruch antywojenny Polski jest szkalowany, niszczony, miażdżony przez media, ale także, uwaga, uwaga, przez służby. Od razu zapytacie, ale właściwie dlaczego ja to poruszam na koniec? Przecież to są takie własne małe szurpiekiełka, które nie są za duże w Polsce, nie mają nawet jednego procenta poparcia. O co chodzi? <laughs> No wiecie, jest taki jeden mały drobny problem, ponieważ te kanały, do których on chodzi, mają na przykład jeden przecinek siedemdziesiąt cztery miliona subskrybentów. I teraz wyobraźcie sobie, że plus minus do dwóch milionów osób idzie przekaz, że Polska prze do wojny, Polska jest na pasku Ameryki, a mało tego, dostają pożywkę w postaci prorosyjskiej propagandy. Ale, ale jest jeszcze lepiej, ponieważ te media z kolei są bardzo mocno spowinowacone z trumpistami.
Jednym z takich trumpistów głoszących prorosyjską propagandę jest, uwaga, uwaga, kongresman Paul Gosar. Moi drodzy, ja mam wrażenie, że my zapomnieliśmy, jak bardzo jesteśmy odporni na rosyjskie pierdolenie. Jak bardzo rosyjska papka jest dla nas nielogiczna, pozbawiona sensu, ponieważ my posiadamy coś takiego jak umiejętność przyczynowo-skutkowego myślenia, nie kierowania się emocjami, kierowania się tylko i wyłącznie zapałem, chęcią pomocy. Tymczasem na zachodzie jest niestety banda ludzi, która łyka te wszystkie rzeczy. Dlatego, ponieważ chciałaby widzieć coś więcej, jakieś drugie dno, jakiś większy sens w życiu, ponieważ ich własna egzystencja jest nudna. Dlatego żygają tym całym mainstreamem i doszukują się drugiego dna, a znajdują szuryzmy i propagandę rosyjską. I jak zapewne widzicie po komentarzach pod tym filmem, napierdzielają skutecznie na polski rząd, który wyjątkowo w tym przypadku odwala kawał dobrej roboty. Nie wiem jak dla was, dla mnie to podpada pod działanie na szkodę państwa i nie dziwię się wcale, że służby się nimi interesują. O ile naprawdę się interesują, a nie jest to po prostu krzyk rannego łabędzia. To jest właśnie moja opinia na ten temat. Jeśli chcecie podyskutować, jak najbardziej zapraszam w komentarze. Tymczasem ode mnie to tyle na dziś, do następnego i hej hej!